Klaudia El Dursi wspomniała w jednym z wywiadów, że zdarza jej się na przykład, że niektóre osoby za nią jeżdżą. Czy ty też miałaś takie sytuacje?
Tak, miałam takie sytuacje. Miałam parę takich sytuacji, to pamiętam, bo to było straszne, byłam w galerii handlowej i jakiś facet zaczął za mną chodzić. I ja to sprawdziłam, bo weszłam do Sephory, chciałam zobaczyć, czy on też wejdzie i on się zatrzymał przed tą Sephorą. Ja wyszłam z Sephory, poszłam gdzie indziej i on się tam zatrzymał przed tym sklepem, więc ja byłam przerażona. I wyjęłam po prostu telefon i zaczęłam go nagrywać, bo no, on chodził za mną. Uciekłam na parking, później jakoś wyjechałam i wiesz, zdałam sobie wtedy sprawę, że w tej galerii handlowej nie było nigdzie ochrony. Było mnóstwo ludzi. Gdyby mnie ktoś tak naprawdę zaatakował, gdyby coś się stało, nawet nie ma do kogo podejść i prosić o pomoc. A to był jakiś facet dziwny, cały czas stał, patrzył się na mnie, chodził za mną krok w krok. Powiem ci, no nie było to nic fajnego.
Ale mam nadzieję, że takie sytuacje nie przydarzają się często.
Nie, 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 to była jakaś tam sporadyczna sytuacja. No i wiadomo, zdarzyło mi się parę razy, że paparazzi ze mną jechali. I raz ich widziałam, raz ich przyuważyłam. Natomiast no, wiele razy później gdzieś dowiadywałam się z mediów dopiero, że za mną jechali. Ale pamiętam taką sytuację nawet, że chyba widziałam się wtedy z Mateuszem Banasiukiem i on mi powiedział: Aśka, paparazzi są za tobą. Jakby mi nie powiedział, też bym ich nie zauważyła, ale zwiałam im na jakichś światłach tam. Korki były.